Tajcie, a tajcie, towarzysze. Kolejny dzień, kolejna przygoda w grze Contraband Police. Dobra, pod koniec poprzedniego odcinka, znaczy na koniec, jak już zakończyłem, jechałem potem oddać tą kontrabandę do magazynu, to jeszcze raz mnie napadli, zbóje, ale strzepałem i strzepałem. Nalałem im po dupie. O, tak miało być. Dobra, zobaczymy, co dzisiaj nam dzień przyniesie. Tak się zastanawiam, mam 2000 mamy dolarów ponad. Czy ja lepiej nie zrobię, jak zainwestuję w lepszą broń? Bo tutaj różne rzeczy się będą teraz dziać pewnie dziwne.
Szorek.
Będą nas napadać i tu na miejscu, i w drodze. Jesteś aresztowany.
Atres.
Poproś o dokumenty.
Antrovrotaj.
A, co jeszcze? Kurde, gazetki zapomniałem przeczytać. Cyk, fałszywa pomoc. Organizacja humanitarna z Królestwa RK została przyłapana na wspieraniu wrogów naszego narodu. No i dobra, i tak dalej to sobie można przeczytać.
Wecz to wasza handlu?
Na pauzie. Przemytnik piąty, wiek kierowcy 42. Tu się nic nie zmieniło. A czemu cały czas to się pali? No dobra, tam palić to. Wyjdź z auta. I cyk, latareczka. Pokaż twarz najpierw, chłopie. Jak ci się przyjrzę. Gamza Orazaliew. Gamza, o, już się nie zgadza. Więc co? Odnotujemy tu zaraz go. W należyty sposób. Imię, nazwisko masz złe, chłopie. Jedzie z Królestwa RK. Więc i tak, znaczy towarów nie ma chyba. Więc by mógł wjechać. Dobra, nieważne. 78 D3. O, i numer paszportu. 4 maj. Tu się zgadza. I tu się zgadza. 49 rok. Czyli 32 lata chyba, tak? No dobrze liczę? Chyba tak. Dobra. Tu zamykamy. Zdjęcie jest ok. I tu jest ok. Otwórz to.
Nidwać fundra ta je.
Tak, nie wiedziesz, więc przestań biadolić. Praktycznie nic tu nie ma. Tu pod maską.
Nic się nie chowa, zresztą ja nic nie widzę. Tutaj nic. Tutaj nic, dziękuję. Do widzenia. Wszystko zakończone, odrzucone. Nara.
Ataju, siem rachowy.
Atajciu, ataju. Następny. <clears throat> Jak będzie chciał uciec. Dziadek jest, dobra, stoi.
Atajcie.
<clears throat> Atajcie. Dokumenciki.
Propszają od dokumentu.
Dziękuję. I proszę wysiąść, bo widzę, że ma pan walizki jakieś. Zaraz zobaczymy, skąd pan jest. Z 6 bagażami. Jedzie pan. Bajram Eraliew. Dobra, tu się zgadza. Numer się zgadza. Data tu się zgadza. A ile ma lat pan, kochany nasz? Dużo. A zdjęcie? Tak to on. Dobra.
Nie madre to sprawiedlić to gruzku.
Ty nie będziesz mi mówił, co ja tu będę robił. Czy jest potrzeba, czy nie. Chłopie.
Atajcie.
3, 4, 5, 6 bagaży. Dobra, tu się zgadza. O dziwo się wszystko zgadza. No dobra, jak się wszystko zgadza, to Maksimow, wróć ładunek panu.
Ada. At Maduro.
A my puścimy. A, puścimy go. Tylko poświecę tą latarką dla pewności.
Nie madro eto duraż, nie dwa ciarać menu.
Ale chociaż on jest chyba czysty. Albo brudny. Dobra. Zamykaj to. Kontrola zakończona. A, RK przecież. To nie, nie, nie. Regulacje wjazdowe. Ale bym teraz tutaj lamę zrobił. Odrzucamy go.
Ta mala.
Nie ma żadnych tych towary i bagaże przewożenia. Maluszek do kontroli następny. To tylko dwa auta dzisiaj? Jeszcze? Zamknij tu sobie, chłopie.
Atajcie.
Atajcie. I spadajcie.
Perfekcyjna kontrola. No to jest 140, a wtedy 130, ciekawe.
A tryć, a krowrotaj.
Dokumenciki.
Eto spadne RK zadoń duro ni madre teresnej.
Oddam, oddam.
Nie tap ilio ony brazu nasze wyprawiteli, a da sapoczna eto terrora.
Tak. Masz rację. No dobra. Wyjdź mi stąd. O. Nie chcę handlować. Opuść pojazd.
A murmasz meno czas.
Weź to wyładuj. Nie marudź, bo zaraz w pasiaki się przybiorę. Dobra, tak pobieżnie. Sprawdziłem, mydełka ma 4 mydełka. O dziwo, nic tu się nie dzieje. Żadnych pytongów tutaj. No dobra. Czekaj, czekajcie, czekajcie. A worek z nawozem? Gdzie są te worki? To nie ma. Weź mu zwróć towar. Panie Maksimow.
Wać was idu? A rosko wariszu.
Zaraz zobaczymy. Ja też miał mydło na dachu. Dobra, więc tu się nie zgadza. Tu prześwietliłem maluszka. Nie, nie, nie. Czekaj jeszcze, chłopie. Przecież jeszcze nie sprawdziliśmy go. Pan Janusz Gajos. Sewasty. Gajos. Tu się zgadza. Numer paszportu się zgadza. Tu się zgadza. Stary jest. I data ważności grudzień. Tu się nie zgadza. Nie ma worków z nawozem. No. List przewozowy. Dobra. Do widzenia. Kurde, wszystkich prawie odrzucamy. Bum.
A taju siem rachowy.
Goodbye. Tak, zapraszam, zapraszam. Jutro o 16. Albo dzisiaj nawet.
Snego dajnara.
Dobry, dobry. I ostatnie dwa autka. Czyżby dzisiaj szybciej zakończymy dzień? Nie, bo jeszcze do sklepu trzeba podjechać.
Отдайте варежу командиру.
To gdzie on miał to? Ten nawóz. Dobra, trudno. Jeszcze mi kasy zabrał. Złodziej.
Arosko propszamana, atmatur.
Dokumenty. Przecież on miał tylko 4 mydła.
Styżny glab opoka menu podrodni ilu wrachu wiosn.
Nawozu nie widziałem.
Oni nie tap zadno orужники.
<gasps> Chyba że w bagażniku ja nie zobaczyłem się tutaj.
Это ваша партия вам су, а да ослабится мену ород.
W maluchu jest przecież bagażnik, nie? Dobra, nie marudź, nie marudź. Co tu się w ogóle dzieje tutaj? Z tymi kołami. Poobijany cały wóz. Dobra. O, weź wyjdź.
Propszajcie ostrożnie od siedzenia.
No. Dobra, tutaj nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Może ten będzie czysty. Nawet zdjęcie się zgadza, patrzcie. Meliton Hagop. Meliton Hagop. To się zgadza. Tutaj paszport się zgadza. Ważność się zgadza. Nie będziemy go tu męczyć. Dzisiaj szybkie kontrole będą. Bum.
Rado tuksaju amanu, a czysta.
16 godzina już. Do zobaczyska. I ostatni klient. Poprawna inspekcja. Dobra. Do Wada sobie podjedziemy. Szkoda, że... Nie no, można za dwie stówy zamówić, żeby przyjechał, ale...
Atajcie.
Powiedzmy, że nas nie stać.
Propszają od dokumentu.
I proszę wysiąść. Co my tam mamy? No! Co za cham i prostak.
Nie madre rozprawidelić o to gruzku.
O, tu masz worki z cementem. Idziemy sprawdzić. Bardzo ładnie. Tu też bez pytongów. No dobra. Pytongów nie widzę.
Mirnujcie, nitaż posukać ta jest.
Cicho. Ja wiem, czy mam szukać, czy nie. Dobra.
Worek z nawozem sztuk 2 sztuki. I bagaż 3. Tu się zgadza wszystko. Ale twoje zdjęcie się nie zgadza. A, rajciu, rajciu, gdzie ten list przewozowy? Znaczy list, raport z inspekcji. Zdjęcie. Warlik Kamalow. Werlik. Tu się nie zgadza. Data ważności maj. To się zgadza. Akurat 40. 41 lat. To się nie zgadza. Jako przemytnik. 2 4. 9L. Tu się zgadza. Marzec. O, ważne do marca. To data ważności też się nie zgadza. No. Jesteśmy po kontroli. Idę oddać mu to. Dobra. Maksilow. Maksimow. Wróć ładunek.
At Maduro.
Paduro. Paruro. To wszystko.
Nie tap.
No tak, tak. Już ci pozamykam tu. I jedz sobie. Ten karabinek maszynowy 1200 kosztował, nie? Ja bym w sumie go zainwestował w to. <clears throat> Tak, mają nas.
Это madre ластнейшая водитель. От Мадуро ваше Верабойски.
Atmaturo. Dobra, a więc tak, każą nam iść spać, ale my sobie tutaj sprawdzimy komputerek. Czy personel. Kowalski. I ten na wieżyczkę. Dobra. A jakie pojazdy w ogóle mamy? O takie... O! To śmieszne. <laughs> O, jeszcze lepsze. I Nyska. Ten fajny. Na ten będziemy zbierać. Statystyki, dobra, budynki. Kwatera mi jeszcze tu niepotrzebna. Magazyn w sumie. Więzienie bym rozbudował. A ile kosztuje? 900 aż. Nie, nie, nie. Pierw uzbroimy się może, co? Dobra, jedźmy do Vlada. Vlad, Vlad, Vlad. Za daleko to jest. A da się w ogóle zrobić jakiś... O! Szybka podróż. No. No i patrzcie, nie trzeba będzie ten. Narzędzia Vlada.
Dzień dobry. O. Naszą poliską. Dobra. Siemano, Wład.
Ać was idu?
Na wymianę? Nie, nie, nie. My nie na wymianę. My chcemy pistolet maszynowy. A, 1300, kurde. Drogo. Ale amunicji trochę weźmiemy więcej. No i dobra, starczy chyba, nie? Jak ta broń będzie się tu prezentować?
Eto ata barsny teresi.
Piątka. No, panie. Hehehe. Teraz to se możemy. Mogą nas atakować. Teraz się przyjedzie, bo zobaczymy, czy wyskoczą jakieś gamonie. Cyk, światełka. J. Czekajcie, jak to się jechało tu? Stój. W lewo do końca i w prawo. Tam nas zaatakowali wtedy, nie? Gdzie mnie tu, chłopie? Potem naprawa 50 będzie kosztować. Dobra, na razie pieniędzy nie wydajemy, bo nam zabiorą za czynsz i utrzymanie. Dobra. Chłopaki. Gdzie wy jesteście? Wtedy dwa razy zaatakowali, a teraz nie chcą już. Albo jadę też bez więźniów. W sumie nie ma żadnych więźniów. Czekajcie. Prawo. Bez tego, bez syreny. Bo zobaczcie, będzie, jak to przeszkadzać, tylko zobaczcie. To światło jest <laughs> oślepiające. Więc nie włączam. No chyba, że będzie trzeba. Hotel Kara. Ciekawe, co w tym hotelu jest. Może się później przekonamy. Albo kiedy indziej. Łow. Dobra, i w lewo. Już tyle pamiętam. O! Jest coś. A, nie, to nasz ten tylko wykrzyknik.
Daj nara, daj nara. Wysiadamy. Ło. Strzela w ogóle. Kurde, strzelimy w coś, co? Kurde. No dobra, a ile to ma w ogóle magazynku? Nie to. Tu zawsze tym tabem. Dobra, przeniesiemy go. Ale za to... Czego ty mnie szpiegujesz, ty? Idź stąd. Magazyn, powiększę magazyn, jak nas będzie stać. I może sobie zatrudnimy jeszcze chłopa na tego. Na wieżyczce. Ale zobaczymy pierw tu magazyn. Kurde, drogo. Pojemność 50, ale no kurde, dwa razy większa pojemność, biorę to. To co, jeszcze zdążymy jeden dzień zrobić? Chyba zdążymy. Posprawdzać auta, nie? Personal. A, to już nas... Dobra, na razie zostawię to, bo kurde, mówiłem o tych rachunkach, a 200 zostało. Jeszcze tych rzeczy nie zostawiłem. Dobra, następnego dnia. Border Crossing. Oszczędności 1673. Patrzcie, 78 nam zostało. Nowe rozkazy! I tak idę w tą stronę, bo do magazynu trzeba podejść, nie? I tak, zostawiamy to amunicja do strzelby, nóż i to też na razie schowamy. Dzwonią, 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 dzwonią. Dobra. I jeszcze coś na sprzedaż mamy. Proszek do prania, papier i proszek jakiś. Nie wiem, czemu tu za zero są akurat. Dobra, co chcą od nas?
Komandir, luz komnie fundre ili Gavrilov chytrak. Jego madra ciupliska u Vlada, a wie pier paslo ta jet ać tropsaja heno.
Zobacz. Już byliśmy tam.
Az można szajadu was, a da kryjówku terrori.
Kryjówka zdrajcy. Dobra, to tak nazwy ten odcinek będzie Kryjówka zdrajcy. Jedź do sklepu Vlada. Kurde. Przecież byliśmy tam. Czemu jakaś właśnie dziwnej porze żeśmy wstali? A nie rano. Co to jest? Patrz jaka maszyna.
Dobra. A może światełka? Czekajcie, czekajcie, nie w prawo, tylko... Nie no, w prawo. A potem na rozstaju dróg w lewo. Dobra, 4 minutki mamy. Ale skąd takie auto tutaj? Ja nic nie kupowałem. Tara. Tu może będzie kryjówka. Jedziemy, jedziemy. O, i tu jest... Co w ogóle tu jest na znaku napisane jest? Vlad Shop. No i dobra. Lumber Mill. Tam kopalnia. I tak, przez mostek faktycznie, no. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O! Dobra. W ogóle nas nie podejrzewa, nie? A, jest nawet taka ikonka, że staje się podejrzliwy. Mam nadzieję, że pojedzie w prawo. To wyłączy światła może. O. Dobra. Cel jest za daleko. A nie za blisko, a nie za daleko, dobra. Ciekawe, gdzie on pojedzie i będziemy stamtąd wracać. Chyba że z tą szybką podróżą się przemieścimy. O, skręcił gdzieś. Już nie można jechać za nikim, bo od razu się staje podejrzliwy. Dobra. Gdzie on tu jedzie? Do tartaku?
Jak ja mam zarabiać, kurde, jak tu co chwila coś wymyślają innego. No ale robimy fabułę, nie? O to chodzi. Fabuła się skończy. A, jeszcze zapomniałem dodać dodatek do tej gry, co mają wyjść pod koniec tego roku. Jest przesunięty na drugi kwartał 2026, a może w sumie może to i dobrze. To my sobie na spokojnie to przejdziemy. Wysiądę też może. Gdzie on tam poszedł z tym? Tam jest. A weźmiemy w razie czego spluwę. Gdzie on tu się schował? Gdzie jesteśmy na mapie w ogóle? No to koło tartaku niedaleko. A! Kurde, zaraz nas zobaczy. Nie lubię takich misji. W Assassinie prawie. O. O ja pierdzielę. Zaraz wyskoczy, że jestem za daleko. Podbiegnę, to zaraz będzie podejrzany. Jak podejrzliwy, kurde, przecież daleko jesteśmy. O, tam jest. On tam chyba gdzieś idzie. A nie, to mi się wydaje. Tam coś jest, bo się świeci. Dobra. Przecież w krzakach siedzimy, to nie powinien nas widzieć. Cieć malinowy. No ładnie tu się urządził chłop. No patrz, wlazł tam. I co teraz?
A, skonfrontuj się, dobra.
Wariszu,
Siemanko! Towarzyszu!
возможность я ваю, a ja nie ta poróżny.
Gadamy z nim.
A ja znać, wy madre szoristo tajet, ać nie dważ, ala rawda. Это Акаров быдлок избавить всем, каном мадре свободы, ać демократии. Опознай водзу Михаил Гарин, Алма Умрату, это его мадре патруч. Он создал кровава фиста, он и дуро всем это стопа или криминал за братство. Вы, возможно, подшедать коммуне регулков или przystać nas, a da ratu baduli arodni.
I co? Wypuść... Ty, ale... Kurde, nie będziemy go aresztować. Może go wypuścimy, co? A wypuścimy, zobaczymy.
A ja знаю, że to wycnego duraż. Zdrawla ać akari swobody.
Może nas nie będą tak napadać za często. Będąc świadomym konsekwencji, jakie grożą zdrajcy, postanawiasz pomóc mu w ucieczce. Po godzinie jazdy przez pustkowia docieracie do opuszczonej kopalni, której tunele prowadzą daleko poza granice Akaristanu. Komisarz jest wściekły na wieść o porażce, którą tłumaczysz awarią radiowozu. No. 400 dostałem. Nawet na zielono się ten zapaliło. Gdzie ten bydlak? Dobra, i co tutaj? A, przespać się. No i dobra. I to na tym myślę, że zakończymy dzisiaj. 30 minut około wyszło prawie. Więc myślę, że jest ok. Jak się podobało, to zostawcie łapki, suby, komentarze, podpowiedzi oczywiście w komentarzach mile widziane. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Może w piątek, może w poniedziałek, nie wiem. Zobaczymy. Trzymajcie się, cześć.